Designem nazywamy te rzeczy lub te usługi, które nam coś ułatwiają. Tak? Ergonomia to jest takie pojęcie, które etymologicznie wiąże się z pracą, którą wykonujemy i to jest coś, co nam ułatwia wykonywanie tej pracy. Czy tutaj chodzi raczej o rzeczy, czy raczej o idee? Może raczej o produkty, czy raczej o usługi? Albo raczej o sposób myślenia i działania, a może w ogóle pewien jeszcze coś innego, jakiś styl życia, lifestyle. Problem wskazuje na czyjąś potrzebę, na jakiś brak. Tak? Więc projektant to jest ktoś, kto dobrze rozpoznaje pragnienia, potrzeby, deficyty i potrafi sięgnąć po technologię. Tak? I tutaj jest ta pierwszy moment innowacyjności. Już samo wskazanie problemu, dostrzeżenie problemu jest czymś innowacyjnym. Tak? A sięgnięcia lub stworzenia właśnie technologii i wdrożenia tych technologii do realizacji tego problemu ze świadomością obiektywnych ograniczeń. I to jest to, co robi projektant odpowiedzialny za wygląd tych przestrzeni. To jest w gruncie rzeczy performowanie moich działań. On jest jak taki ktoś, kto popycha mnie w jakiejś przestrzeni, w taki sposób, że ja wiem, dokąd mam dojść, taki się nie gubię.
W naszych miastach ostatnio coraz trudniej znaleźć takie miejsca, gdzie można by się pobawić perspektywą. Jest raczej wszystko ściśnięte, nie ma takich miejsc, gdzie można odejść. Akurat Lublin wydaje mi się fajny pod tym względem. Mamy jeszcze trochę jakichś skwerków, placy, takich szerszych ulic jeszcze. Mam w Lublinie takie miejsca, które jeszcze mam nie sfotografowane, ale przymierzam się do nich. Jest to rodzaj fotografii, który nie jest nauczany w szkołach. Zdarzają się raczej warsztaty fotografii ulicznej prowadzone przez praktyków. Nie ma kierunków tam, nie wiem, dwuletnich fotografia uliczna, ponieważ to jest problem i zaleta fotografii ulicznej. Jest to niekomercyjna działalność tak naprawdę. Większość ludzi robi to z pasji. Z pasji poszukiwania tych unikalnych momentów, jakichś scen trwających często sekundę, dwie.
Lubię też sceny, w których ludzie są w jakiś sposób uwikłani, lubię takie słowo, uwikłani w przestrzeń publiczną, albo ona ich przytłacza, albo oni jakoś próbują walczyć z nią, albo przeciwnie się w nią właśnie wtapiają, wpasowują. I to jest chyba coś, co mnie najbardziej intryguje, jak my koegzystujemy z naszą przestrzenią, na ile tak naprawdę my ją kształtujemy, na ile ona nas i co się dzieje właśnie na styku tej naszej przestrzeni prywatnej i publicznej.
Miasta dla ludzi to są miasta, które są przez ludzi tworzone. Staramy się pokazywać siłę projektowania, która polega między innymi na tym, że zmieniamy świat na lepszy. Że nie mówimy biznesom, jak mają więcej zarabiać. To również, ale mówimy przedsiębiorcom, jak mogą lepiej zarabiać, produkując produkty, projektując usługi, które są bliższe ludziom. Świat szczęśliwie zmienia się w dobrym kierunku. Coraz większą rolę odgrywają mieszkańcy, którzy razem z ekspertami i sami będąc ekspertami mogą prowadzić do lepszych, szybszych, tańszych, bardziej pożądanych zmian. Nam również bardzo zależy, żeby wykorzystywać te narzędzia, które tkwią w dyscyplinie, jaką jest design. To są narzędzia myślenia projektowego, żeby wykorzystać także jakby doświadczenia po to, żeby tam, gdzie to jest możliwe, pomagać w rozumieniu, że zmiana jest prostsza niż się wydaje. Trzeba rozumieć ludzkie potrzeby i trzeba wierzyć, że miasta to nie budynki, miasto to nawet nie wybitna architektura, miasto to ludzie, entuzjazm, wiedza i metody pozwalają zmieniać nasze miejsca po prostu w miejsca dobre do życia.
No, bieda konserwuje najlepiej. Lubelskie Stare Miasto też jest tego przykładem, bo gdyby ono nie zostało w XIX wieku na uboczu głównych szlaków komunikacyjnych miasta, Stare Miasto przestało być przestrzenią specjalnie atrakcyjną, co spowodowało, że zostało stopniowo opanowane przez ludność żydowską i dotrwało do naszych czasów w stanie praktycznie nienaruszonym, bo nie przeszło takich procesów jak na przykład Stare Miasto Wrocławskie czy Poznańskie. Śródmieście, które jest tematem trudnym niewątpliwie planistycznie, ale jest najważniejszym z punktu widzenia zachowania tożsamości miasta i tego, co świadczy o wizerunku i prestiżu Lublina. Bo przecież to nie oszukujmy się, to nie Czechów, to nie nowe osiedla deweloperskie świadczą o wizerunku Lublina, tylko właśnie Śródmieście.
Żeby pomyśleć w taki sposób o przestrzeni, który pomoże nam z niej korzystać na nowo, trzeba użyć wyobraźni. I to też coś, co chciałem, żeby te warsztaty poruszyły. Spojrzeć na miasto i infrastrukturę miasta, taką podstawową, nazwaną odgórnie i podaną nam od kogoś z zewnątrz, w inny sposób. Zaczęliśmy szukać różnych funkcji przyjaznych dla człowieka, nie kojarzących się z asfaltem. Stosujemy rzeczy bardzo prowizoryczne, bez sztywnych łączeń, w związku z czym wszystko, co tam zrobiliśmy, mogliśmy przenieść tutaj na amfiteatr na osiedlu Słowackiego i z tych samych rzeczy tutaj próbować odczytać to miejsce, ale jednocześnie, tak jak powiedziałem, zastanowić się nad tym, co już jest nazwane i dane nam z zewnątrz, co istotne, na swój sposób. Chcemy się nad tym pozastanawiać, zacząć się zastanawiać, jak poużywać tej przestrzeni, która jest po prostu najzwyczajniej w świecie, tak jak wiele innych, zaniedbana, brudna, zdewastowana, a tak naprawdę to nie jest wina tej przestrzeni. Ona ma strukturę, ona powstała w konkretnym celu i ona wciąż istnieje. I chce jej się używać, a przeszkadza w tym tylko ten fakt, że nikt jej nie umył i nie odświeżył.